Halo.
Robert?
Kto mówi?
Yy, ty, słuchaj, mam taką sprawę. Co ty odpierdalasz w tej szkole, co?
Kto mówi?
Yy, kurwa, twój najlepszy kolega z podstawówki.
Jaki? Nie znam siebie.
Piotruś, Piotruś.
No, ale o co ci chodzi?
Kurwa, bo słyszałem, że mój, yy, mój kurwa przyjaciel tutaj, yy, Paweł, dos dostaje kurwa od ciebie kurwa po łbie. Jak jeszcze raz dostanie, to jak cię znajdę, to kurwa nie poznasz się człowieku w lusterku. Ja ci tylko to mówię. Kurwa, jeszcze raz. I jutro Paweł idzie do szkoły i kurwa go przepraszasz. Jak nie...
No dobra, ale, ale poczekaj. Mogę coś powiedzieć teraz?
No mów, gadaj.
Kiedy, kiedy on ode mnie dostał po, po głowie? No powiedz, kiedy?
Kurwa, to była przenośnia. Naskarżyłeś na niego łobuchu, kurwa, co?
No, ja go zawołałem na lekcję, nie? On nie chciał. No to co ja miałem pani powiedzieć, że co?
Ale...
Że mu się nie chce? Powiedziałem, że siedzi w bibliotece, nie?
Kurwa, rozumiesz, tak się nie robi. Nie rozumiesz tego?
No dobra.
Kurwa, nie robi się tak, no Jezus, kurwa, co ci to interesuje, czy on jest na lekcji, czy nie, kurwa, no. Mówisz, że nie wiesz.
Ale no, no chciałem go zawołać, żeby nie dostał uwagi. Nie moja wina, że dostał. Ja go, ja go po dobroci. Chodź Paweł, bo już jest lekcja, a nie było prądu. Mówię, chodź Paweł, już, no dobra, chodź. On mówi nie, no to dobra, nie, to nie.
Jeden chuj czy dostał, że nie przyszedł, czy że się spóźni, czy że go nie ma, kurwa. Jeden chuj to jest, ej. Przecież i tak dostał i tak, no to jeden chuj, czy dostanie za to, że nie przyszedł, czy za to, że się spóźnił, kurwa. No to ty, go kablowałeś, człowieku.
No, no. Co?
Po chuj go kablowałeś, jak on i tak dostałby uwagę i tak, kurwa, no to ty.
On mało razy na mnie nakablował.
Kurwa! Ej, ja, ja, on mi tu opowiadał, kurwa. Pierwszy raz ty na niego nakablowałeś, kurwa. Podobno taki dobry kolega byłeś, do chuja.
No on też może jest dobry kolega, też nieraz na mnie kabluje.
No coś słyszałem, że o lekcji z polskiego, kurwa, też żeś go kablował.
Nie, o lekcję z polskiego go wcale nie podkablowałem, bo wcale nie mówiłem pani.
Ale chciałeś.
Chciałem, ale nie powiedziałem.
Ale kurwa chciałeś, ej. To jest już, to już jest kurwa karalne, człowieku.
Chcieć, a, a nie, a powiedzieć to jest różnica. Dobra, pójdzie, przyjdzie jutro do szkoły, pogadamy sobie.
Ej, kurwa, ja ci, ja ci tylko ostrzegam.
No dobra, spoko.
Podobno, że się jeszcze kurwa nagrywali Pawła. Chuju. Kurwa, ja ci tylko, ja ci tylko ostrzegam, kurwa.
Kiedy?
Bo ja...
Ale powiedz kiedy, dobra, powiedz kiedy ja go nagrywałem.
Na zielonej szkole, a kiedy, kurwa?
To dawno i dawno to już było i po sprawie.
I...
Przeprosili my nawzajem się i już.
No kurwa, mówię ci. Ba...
No właśnie, zastraszaliście go kurwa, że na internet wrzucicie. Ja wam kurwa zaraz wrócę, ja cię, ja cię przerzucę.
Ja go nie zastraszałem, ja nie chciałem tego na internet wrzucić.
Kurwa, przypadkowy. Słuchaj. Kurwa, ja cię ostrzegam. Pawła musi, kurwa, musi przeprosić i kurwa, żeby mi to nie było ostatni raz. Ja tam, ja tam mam sprawę, kurwa, do załatwienia w tym, kurwa, waszym gimnazjum, to że ja tam wpadnę. Ja cię ostrzegam. Jak,
Dobra, przyjdzie jutro do szkoły, przeproszę go.
ja tam na, na dniach.
Jejku.
Paweł mi, kurwa, przychodzi jutro, mówi, że go przeprosiliście. Jak nie, ja tam wpadam, kurwa, na dniach. Ja nie...
Ja tam go przeproszę, ale kto ma z nim co innego, no to jest nie moja sprawa.
Ty masz go, kurwa, przeprosić i, i przekaż informację, że dzwonił do ciebie, kurwa, jego kolega najlepszy i że powiedział, że napierdoli im, kurwa, jak go nie przeproszą. Tylko im to przekaż, a ty masz przeprosić.